Środa, szesnastego czerwca, Aleksandra Strzeszyńska, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Skąd rusztowania w kościele ojców jezuitów? Powiemy o pracach konserwatorskich w sanktuarium. W wydaniu również o powrocie dzieci do rozwijania artystycznych pasji oraz o wyjątkowym odkryciu na terenie rzeki Pilicy. Kościół Ojców Jezuitów uznawany jest za jeden z najcenniejszych sakralnych zabytków Piotrkowa Trybunalskiego. W barokowej świątyni znajdują się unikalne trójwymiarowe polichromie, które powstały ponad dwieście siedemdziesiąt lat temu. Aby przetrwały kolejne setki lat, malowidła właśnie poddawane są renowacji.
Pod koniec ubiegłego roku ekipa konserwatorska rozpoczęła pierwszy etap prac na wysokościach. Wówczas renowacji poddane zostały freski na ścianach sklepienia prezbiterium. Obecnie trwają prace nad dokończeniem retuszu przygotowanych w ubiegłym roku polichromii. Renowacji poddane zostaną też malowidła znajdujące się na suficie.
Obecnie oczyszczamy polichromię, która znajduje się nad ołtarzem i dzięki temu będziemy mogli przygotować się do następnego etapu, jakim będzie renowacja malarstwa.
Część z tych polichromii jest wykonana taką niezwykle trwałą techniką. To jest takie malarstwo w technice kazeinowej. I ona jest niezwykle trwała i, i odporna na różne czynniki i, i to się najlepiej czyści.
Prace są nie tylko żmudne, ale i kosztowne, mówi superior sanktuarium. Bez dotacji renowacja by nie wystartowała. Wsparcie finansowe udało się pozyskać. dwieście czterdzieści tysięcy to wsparcie z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, a dwadzieścia pięć tysięcy to wsparcie z Urzędu Miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
Kościół ma trzysta lat historii, no jest, jest zabytkiem, więc jak każdy zabytek wymaga konserwacji. Na tyle, na ile możemy, staramy się to sukcesywnie robić. Oczywiście wszystko zależy od dotacji, jakie uda nam się uzyskać.
Jezuickie polichromie pochodzą z połowy osiemnastego wieku. Ich autorem jest zakonnik Andrzej Ahorn. Co należy podkreślić, to jedyne zachowane polichromie jezuity wykonane metodą iluzji, która daje widzowi wrażenie trójwymiarowości. Pierwsze prace konserwatorskie polichromii, które nie ingerowały bardzo w oryginał, przeprowadzono sto trzydzieści lat temu. To, jak mówią współcześni konserwatorzy polichromii, jest dużym ułatwieniem, choć i tak pracy jest sporo. Renowacja potrwa około trzech miesięcy.
Będzie nowa droga i będzie chodnik. Już niebawem drogowcy pojawią się na ulicy Wiśniowej. W Zarządzie Dróg i Utrzymania Miasta trwa właśnie procedura wyboru wykonawcy tej inwestycji.
Brak chodnika i brak asfaltu, ale te braki już niebawem na ulicy Wiśniowej będą uzupełnione. Budowa, o którą zabiegali sami mieszkańcy ulicy, właśnie jest na starcie.
To jest na wniosek mieszkańców jak najbardziej inwestycja realizowana, nie remont, a budowa tak naprawdę ulicy od podstaw.
Najważniejsza część prac obejmie budowę kanalizacji deszczowej, dzięki czemu ulica zyska odpowiednie odwodnienie. Co do budowy samej drogi, prace rozpoczną się od korytowania oraz wykonania podbudowy pod drogę. Nawierzchnia ulicy wykonana zostanie z kostki betonowej. Dodatkowo z jednej strony ulicy ułożony zostanie chodnik, a po drugiej będzie utwardzone pobocze. Mieszkańcy ulicy Wiśniowej zyskają także nowe zjazdy do posesji. Plan jest, zakres prac też. Teraz potrzeba tylko wykonawcy prac.
Trwa procedura przetargowa, zgłosiło się dwóch wykonawców. Obydwaj mieszczą się w kwocie zarezerwowanej na wykonanie tej inwestycji. Termin będzie opiewał na okres trzech miesięcy od chwili, od dnia podpisania umowy.
Zaplanowany koszt inwestycji szacuje się w granicach pięciuset tysięcy złotych.
Konstytucja do kanonu lektur to hasło Tour de Konstytucja, cyklu wydarzeń mających na celu popularyzację zapisów ustawy zasadniczej wśród obywateli. Dziś akcja odbyła się w Piotrkowie Trybunalskim.
Artykuł czterdziesty siódmy. Każdy ma prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci i dobrego imienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym.
Czytanie, poznawanie i rozpowszechnianie ustawy zasadniczej to główne cele inicjatorów projektu Tour de Konstytucja.
Chodzi nam o to, żebyśmy mogli dojść do takiego wspólnego mianownika, żebyśmy zrozumieli jako obywatele, jak bardzo ważna jest konstytucja w naszym prawie, że to jest nasza konstytucja obywatelska.
Podczas akcji nie tylko rozdawano egzemplarze polskiej konstytucji. Organizatorzy próbowali przekonywać, że konstytucja powinna stać się przedmiotem nauki w szkole.
Powinniśmy konstytucję wprowadzić do szkoły na odpowiednim poziomie, tak żeby każdy nauczyciel, każde dziecko, każdy nauczyciel miał sposobność uczenia, przekazywania informacji na temat konstytucji, a dziecko, ja sobie już wyobrażam te lekcje, kiedy dzieciaki między sobą, między sobą rozmawiają na ten temat, dyskutują na temat praw do zgromadzeń na przykład, albo praw do, do czystego środowiska. No to są fantastyczne lekcje, to jest fantastyczny materiał do tego, żeby, żeby móc poprowadzić lekcję edukacyjną.
Tour de Konstytucja to akcja skierowana głównie do młodzieży. Tej jednak na dzisiejszym happeningu w rynku trybunalskim brakowało.
To jest w interesie młodych głównie, a przyszli właściwie sami emeryci, młodzi w pracy, młodzi w szkole, więc godzina późniejsza byłaby może, może spowodowałaby, że zainteresowaliby się młodzi i byłoby większe grono.
Potrzeba krzewić taką wiedzę?
No oczywiście.
A uważa Pani, że jest problem właśnie ze świadomością?
No na pewno jest. Jak się ktoś czegoś dowie, to mu chyba nie zaszkodzi. Wiedzy nigdy za dużo.
Piotrków Trybunalski to czternaste miasto na trasie projektu Tour de Konstytucja. W założeniu przedstawiciele akcji mają odwiedzić ponad dziewięćdziesiąt różnych punktów na mapie Polski.
Poprawiająca się sytuacja epidemiologiczna pozwoliła wrócić uczniom do szkolnych ław. Mimo że na krótki okres, to z powrotu dzieci się cieszą. Na pewno te ze szkoły podstawowej numer dziesięć, które realizują swoje artystyczne pasje w klasach artystycznych powstałych w ramach współpracy szkoły z Miejskim Ośrodkiem Kultury.
To nie rozgrzewka przed lekcją W F u w szkole, a zajęcia na sali baletowej Miejskiego Ośrodka Kultury. To tu dzieci z klas artystycznych pod okiem instruktora trenują taniec. Nie tylko jednak taneczne pasje mogą rozwijać po lekcjach. Nauka w klasie artystycznej to też zajęcia teatralne, plastyczne czy muzyczne.
Tu można się nauczyć różnych rzeczy. Można się, przypuśćmy, nauczyć śpiewać, y, y, zmieniać swój głos w muzyce.
Można e, dowiedzieć się o e, ruchach tanecznych, można udoskonalać swoje pasje.
Jak potwierdzają instruktorzy, tu nudy nie ma. Jest za to mnóstwo energii i radość dzieci z tego, co robią. Po pandemicznym okresie widać to najlepiej.
Dzieciaki tęskniły za tym bardzo, ponieważ widać, że są pełne energii, że są bardzo skoncentrowane, skupione. Widać, że im tego brakowało i że ten czas, kiedy spędziły przed komputerem w domu, już odszedł na bok i teraz chcą coś innego.
Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu po trzy godziny, a zalet nauki w artystycznej klasie jest wiele. Po pierwsze atrakcyjność zajęć i możliwość realizowania swoich pasji już od najmłodszych lat. Po drugie to, że właśnie tu można złapać artystycznego bakcyla.
Można też wyłapać takie dzieci, które mogłyby przychodzić na przykład na te zajęcia, które prowadzimy w naszym grafiku zajęć, tak? Takie, które są już popołudniowe, dodatkowe zajęcia.
To był strzał w dziesiątkę, mówi dyrektor Szkoły Podstawowej numer dziesięć. Chętnych uczniów do tego, by uczyć się w klasach artystycznych, nie brakuje. Niestety przez ten rok, przez ograniczenia związane z pandemią, brakowało za to zajęć.
Pandemia pokrzyżowała nam plany, musieliśmy na jakiś czas wstrzymać zajęcia. Wiemy, że Miejski Ośrodek Kultury był przez pewien czas zamknięty, a tym samym musieliśmy wstrzymać realizację tych zajęć. Kiedy pandemia trochę odpuszczała, niektórzy instruktorzy przychodzili nas do szkoły i próbowali nas w szkole z powodzeniem zresztą prowadzić te zajęcia. Natomiast teraz już dzieci wróciły do Miejskiego Ośrodka Kultury. Uśmiechy wskazują, że jest radość i była chęć powrotu na te zajęcia.
Szkoła Podstawowa i Miejski Ośrodek Kultury współpracę zamierzają kontynuować i w nadchodzącym roku szkolnym. Do klas artystycznych w Szkole Podstawowej numer dziesięć uczestnictwo swoich dzieci zadeklarowało już blisko dwudziestu rodziców.
Plaża Słoneczko walczy o nowoczesne podwórko dla dzieci, które wybudować ma znana marka kosmetyczna. Czy podwórko się pojawi na terenie kąpieliska? Wszystko zależy od wyniku plebiscytu.
Do znajdujących się na terenie kąpieliska Słoneczko siłowni plenerowej, boiska do siatkówki może dołączyć nowoczesne podwórko.
Mamy tam małe planetarium, kubiki do spinaczki, takie tuby do porozumiewania się dla dzieci.
Aby podwórko powstało, potrzeba głosów. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka podwórko kropka nivea kropka p l i wyszukać Piotrków Trybunalski. Powstanie nowej atrakcji dla dzieci jest w rękach mieszkańców.
Codziennie wejść na stronę Nivea i tam oddać głos. Najprawdopodobniej dużo osób myśli, że jak raz zagłosowało, to więcej razy nie może, a każdego dnia możemy oddawać głos, to nas bardzo przybliży do wygranej podwórka.
Głosować można do piętnastego lipca do godziny piętnastej.
Kilka lat poszukiwań, kilka miesięcy przygotowań i na koniec kilka godzin prac w terenie. I jest sukces. Uczestnicy programu Misja Skarb z przybrzeżnego terenu rzeki Pilicy wydobyli szczątki niemieckiego pojazdu S D K F Z siedem.
By doszło do prac wydobywczych, potrzeba iskry, która rozbudzi ciekawość eksploratora. Tą zwykle daje zasłyszana lokalna historia.
Większość to jest tak zwanych od człowieka do człowieka. Szukamy starszych osób, robimy wywiady, przeprowadzamy. To jest żmudna praca, ponieważ trzeba pochodzić, popytać się, zaprzyjaźnić się z ludźmi. Ludzie niektórzy są nieufni, nie chcą opowiadać o dawnej historii, bo wolą zapomnieć. Ale czasami trafi się na takiego człowieka, który potrafi wskazać, opowiedzieć, jak to się działo, jak to przebywało. I po sznureczku, po sznureczku, po troszku, po troszku dochodzimy. Później przyrządami mierzymy, sprawdzamy.
I tak było tym razem. Poszukiwaczy z misji specjalnej nad Pilicę przywiodła historia dotycząca wypadku wojsk niemieckich w zimę czterdziestego piątego roku.
Niemcy tutaj na tą Pilicę wjechali przy zamarzniętej wodzie, natomiast nie spodziewali się, że lód jest na tyle cienki, że te pojazdy tutaj wpadły.
Badania terenu nie zostawiły złudzeń. Nad brzegiem Pilicy coś było. Badacze przygotowani byli na kilka dni pracy, jednak misja poszła gładko. Ziemia łatwo oddawała kolejne elementy niemieckiego pojazdu S D K F Z siedem. Jako pierwsze wydobyto fragmenty gąsienicy czy koła napinające. Największym wyzwaniem było wydobycie w całości podwozia wojskowej maszyny, ale i to poszło gładko.
No i tak jak Państwo widzą, mamy pełen sukces, jesteśmy szczęśliwi. To jest nasz już kolejny pojazd niemiecki.
Sukces w tym przypadku ma wielu ojców, ale jak dodawali poszukiwacze, sama rzeka chętnie oddawała swoje skarby.
Dziś akurat Pilica była godna, że tak powiem, oddać nam to, co podjęliśmy. Z tego względu, że kilka tygodni temu Pilica sięgała o trzy metry w górę do tego dołu, to czyli ten dół, który widzimy za sobą, był pokryty cały wodą.
Szybkość akcji to nie jedyny sukces. Wydobyty fragment ramy podwozia ciągnika artyleryjskiego S D K F Z siedem zdaniem pasjonatów jest w bardzo dobrym stanie, pozwalającym na zrekonstruowanie, ale niestety nie szybkie.
Niektóre elementy można pozyskać nawet w tydzień, ale są sytuacje, kiedy się pozyskuje w kilka lat i to jest zawsze takim hamulcem przy pracy.
Członkowie misji specjalnej nie mówią ostatniego słowa. Być może nad Pilicą będą zakładać kolejne pola badawcze.
Na dziś w informacjach to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jak w każdą środę na magazyn sportowy. Do zobaczenia.
szesnastego czerwca w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. A dzisiaj zapowiadane informacje o kadrowych zmianach w obu piotrkowskich klubach piłki ręcznej. Rozpoczynamy od Piotrkowianina, który, jak już informowaliśmy, zajął ostatecznie trzynaste miejsce na koniec sezonu i nie musiał grać barażów, gdyż o licencję na grę w P G N I G Superlidze nie starał się ostatecznie wicemistrz pierwszej ligi Czuwaj Przemyśl. Za grę w Piotrkowianinie zarząd klubu i sztab szkoleniowy podziękował Danilo Michajlewiciowi, Grzegorzowi Sobutowi, Piotrowi Rutkowskiemu, Sebastianowi Iskrze, Marcinowi Turzowi oraz Mateuszowi Kazimierczakowi. Do Piotrkowianina definitywnie przychodzą zaś Piotr Jędraszczyk, Marcin Matyjasik i Jan Stolarski, którzy grali na zasadzie wypożyczenia z Alilany Łódź, oraz inny zawodnik z łódzkiej Alilany, młody kołowy dwudziestoletni Antoni Daniecki. Działacze podpisali kontrakty z dwoma niezwykle doświadczonymi zawodnikami, Adamem Babiczem i Kamilem Sadowskim. Urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Babicz gra na pozycji lewego rozgrywającego, jest wychowankiem M T S Chrzanów, a od sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście występował w Chrobrym Głogów. O rok młodszy Sadowski to wychowanek K S S P R Końskie. W latach dwa tysiące cztery dwa tysiące dziewięć grał w Vive Kielce, a od dwa tysiące piętnastego roku reprezentował Chrobrego Głogów. Zarząd piotrkowskiego klubu prowadzi jeszcze rozmowy z doświadczonym bramkarzem. Możliwe, że w najbliższych dniach dojdzie do podpisania umowy i właściwie już ostatecznego zamknięcia kadry.
Właściwie wszystko wiemy już także o zmianach kadrowych w Piotrkowi. Czwarty zespół minionego sezonu opuszczają Romana Roszak, Daria Szynkaruk i Oktawia Płomińska. Wszystkie zawodniczki grać będą w przyszłym sezonie w zespole wielokrotnego mistrza Polski Perle Lublin. Do K P R Gminy Kobierzyce odchodzi zaś Witoria Macedo. Z Piotrkowi odchodzą również Aleksandra Abramowicz i Weronika Podzimowska. Nowym nabytkiem drużyny trenera Krzysztofa Przybylskiego, który zostaje w klubie, jest serbska kołowa Tatiana Trbowicz, która w ostatnim sezonie grała w rumuńskiej drużynie Korona Braszow, a wcześniej między innymi w Starcie Elbląg. Przypomnijmy, że wcześniej już działacze podpisali umowy z Hanną Jaszczuk, Janną Wagą ze Startu Elbląg, Patrycją Królikowską i Justyną Świerczek, a z Piotrkowią związały się także dwie wychowanki, Karolina Jureńczyk i Daria Grobelna. Obie nasze drużyny, Piotrkowianin i Piotrkowia, do treningów wrócą w połowie lipca. Ze zmiennym szczęściem w kończącym się sezonie czwartej Ligi Łódzkiej gra Polonia Piotrków. Zespół trenera Roberta Grzesiuka pokonał w ostatnim meczu przed własną publicznością Stal Głowno cztery do zera. Nasza kamera zarejestrowała trzy bramki zdobyte przez Polonię w drugiej połowie meczu, a zdobyli je Arkadiusz Porochnicki, Kacper Piotrowski i Mateusz Jakubiak. Popatrzmy na spokojnie na zdobyte przez polonistów gole. Kilka dni później nasz zespół zremisował na wyjeździe dwa do dwóch ze znacznie wyżej notowanym Borutą Zgierz. Bramki dla Polonii zdobyli Kacper Piotrowski i tuż przed końcem meczu Patryk Kwaśniczko. W trzydziestej siódmej kolejce Polonia w sobotę dziewiętnastego czerwca o godzinie siedemnastej na stadionie przy ulicy Ronalda Reagana zagra ze spadkowiczem Jutrzenką Warta i każdy inny wynik niż wygrana będzie ogromną niespodzianką. Na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.